Jesteś blisko mnie? Gdzie jesteś? Nie widzę cię. A może jesteś tak zimny, że nie czuję twego ciepła? Nie. Po prostu drzemiesz. Kiedy spałeś, ogrzałam cię i nakarmiłam. Cóż innego nam pozostało? Sen. Sen. Wieczny sen. Powiedz, czy tam na górze, gdzie wcześniej żyłeś, było widać słońce? Nie chcesz powiedzieć. A może nie możesz? No tak. Ja jestem ślepa, a ty nie możesz mówić. Przyszli zmarli tak mają. Skoncentruj się. Nauczę cię, jak do mnie mówić. Weź nieco barwy i podaruj mi ją. O tak. Spróbuj sam. Bez barw nie będę miała dość siły, żeby ci odpowiedzieć. Tak, dokładnie tak. Świetnie. Biedaczek. Jesteś taki zmęczony, wręcz wyczerpany. Jesteś słaby i zagubiony. Ale ja ci pomogę. Nauczę cię, jak oddychać, jak mówić, jak przeżyć. Otworzę twoje pierwsze serce. Teraz najważniejsze. Musisz uwierzyć, że barwa będzie ci przyjazna, a ona... Uwierzysz mi? Spójrz. To, co wziąłeś, jest po